Tutaj będą ruchome schody, a tu winda dla niepełnosprawnych. Remont przejścia podziemnego na ulicy Oświęcimskiej trwa. W połowie przyszłego roku mieszkańcy będą mogli skorzystać też z powstającego tu parkingu Bike and Ride.
Do tej pory udało się zrealizować prace rozbiórkowe wewnątrz przejścia podziemnego do części, do połowy powiedzmy pasa ulicznego. Mamy rozebrane nawierzchnie utwardzone na zewnątrz oraz wykonany wykop, w którym docelowo powstanie szyb żelbetowy windy
Najprawdopodobniej z końcem września zakończą się tu najpoważniejsze prace rozbiórkowe i roboty w przejściu. Wówczas ruszą te na powierzchni. Ważnym ich elementem będą nowe, bezpieczne zejścia.
konstrukcji lekkiej stalowej, która będzie obłożona płytami poliuretanowymi w kolorach, które mają symbolizować miasto Mysłowice.
Gdy tę część Oświęcimskiej uda się udrożnić i otworzyć dla mieszkańców, prace przeniosą się na przeciwną stronę ulicy. Drugą połowę przejścia będą remontować P K P.
Jest to pierwszy etap wszystkich działań związanych z przebudową tego przejścia, ponieważ gdy w przyszłym roku my zakończymy pracę, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polskie Koleje Państwowe rozpoczną remont torowisk, rozpoczną remont peronów oraz budynku, który jest od strony ulicy Powstańców.
Odnowienie przejścia podziemnego to jedno, ale do końca maja na ulicy Oświęcimskiej powstanie też parking Bike and Ride, do którego będzie można dojechać budowanymi równolegle ścieżkami rowerowymi i przesiąść się na autobus, tramwaj czy pociąg. Staną tu również wiaty na rowery, pylon samoobsługowy do naprawy jednośladów i nowe zadaszenia dla pasażerów czekających na komunikację miejską.
Będzie winda, będą schody ruchome, będzie tutaj również parking Bike and Ride, a co najważniejsze, będzie tutaj piękny deptak z dużą ilością zieleni.
Już w maju ta część naszego miasta zmieni się zatem nie do poznania. Jednak po zakończeniu remontu P K P i trwającej już modernizacji torowiska linii tramwajowej numer czternaście, nasze miasto zyska prawdziwe centrum przesiadkowe.